Dobra.
Dopłynęliśmy do lądu.
Dobrze się wyspałem, się wyspałem.
Dobrze. Kapitanie!
Słucham!
Dopłynęliśmy już do lądu.
Dobrze, zbierzcie cały nasz ekwipunek i idziemy szukać.
Właśnie przed chwilą to zrobiliśmy, gdy kapitan spał.
No dobra, to idziemy.
Dobrze, chodź.
Tu jest wyjście, wyjście.
Mam, mam pyszne jabłko.
Piękne miasto.
Strasznie. Dobra, pójdę się jeszcze zapytać strażnika, czy tutaj można gdzieś wynająć pokój w gospodzie.
Hmm, to się zapytaj.
Kapitanie, można tutaj. Gdzieś jest jakaś karczma, tylko musimy ją sami znaleźć.
No dobra. Wow, chyba będę chciał kupić tamten statek. Ten niebieski, widzicie?
No, strasznie ładne, tylko że on już chyba dopiero co przypływa. Albo odpływa. Ale oni mają tutaj niezłe złoże.
No.
Żelaza i złota. Dobrze, chodźmy.
No tu jest wejście.
Poszukajmy karczmy. Dobra. Tamten budynek wygląda na karczmę.
O tamten. Jest całkiem duży.
Hmm.
Gdzie wy jesteście? O tam.
Ja jestem na ścieżce. Dobrze, yy, no to wy najpierw zobacz, yy, rozglądnijcie się za pokojem, a ja zapłacę już za noc.
No to na samej górze weźmiemy.
Za noc. Dobrze.
No dobra, tutaj jest ładny górny pokój. Idziecie?
Zaraz.
Wynajmij dwa pokoje.
Na razie są zajęte. Na razie mamy jeden.
No dobra.
Jeden z nas będzie stał na straży, jak będziemy spali. Dobra, Wito, chodź na górę. Mam klucz. Proszę.
Daj.
Dobra, Wito, oddaj to złoto, które miałem dać karczmarzowi.
Łap.
Wziąłeś wszystko i musiałem dawać resztę.
Trzy.
Dobrze.
Klucz.
No to zamkniemy na razie nasz pokój. Dobra, zamknięty. Włożę klucz do skrzynki i inne nasze zbroje i takie tam.
Wie, wiecie co? Może ja się lepiej położę.
Dobrze. Ja dla pana przygotuję, jak zanim pan wstanie, przygotuję panu zupkę mojej babci.
Idźcie poszukać grzybów.
Dobrze, zaraz.
Więc ja idę się położyć.
Muszę tylko powkładać rzeczy do skrzynki.
Dobranoc.